To niesprawiedliwe. Zamiast wycieczki do lasu z dziadkiem mamy siedzieć w ogródku i co? Zrywać kwiatki?
Nuda, ale co mamy zrobić? Dziadek jest chory, ma grypę i niestety nic na to nie poradzimy.
Gdyby tu był Ignacy, na pewno by coś wymyślił.
O, co za nuda! I wszystko przez zwyczajną grypę.
Co to było?
Może w ogrodzie spadł meteoryt albo U F O?
<laughs>
Ignacy!
A, witajcie, <laughs> dzieciaki.
Mówiłam, że Ignacy na pewno coś wymyśli.
Słucham? Nie rozumiem.
Mieliśmy jechać do lasu na piknik, ale dziadek jest chory. Leży w łóżku z temperaturą.
Ma grypę.
A, ostrzegałem go, żeby mnie nie odwiedzał. Grypą tak łatwo jest się zarazić.
Przecież chorymi należy się opiekować.
Ale ja wcale nie potrzebowałem opieki. Ech, leżałem spokojnie w łóżku.
<laughs> Jasne, znając ciebie, to dopracowywałeś ostatnie szczegóły jakiegoś nowego wynalazku. A gdyby nie dziadek, teraz leżałbyś już w szpitalu.
Skoro o wynalazkach mowa, co to jest?
<laughs> Zaraz zobaczycie.
Nie mogę uwierzyć, że to ty i jeszcze przyleciałeś prawdziwą rakietą!
To nie rakieta, ale wehikuł czasu, którego mam zamiar za chwilę użyć.
Co takiego? Podróż w czasie?
Juhu!
Ale ja nie jestem w ogóle spakowana!
Nie martw się, zajrzymy po drodze do mojej pracowni. Mam tam dla was coś specjalnego na taką okazję. Ruszamy!
Żółty to nie jest mój kolor.
<laughs> Niewygodnie mi w tym ciasnym gumowym stroju, ale ciśnie.
Cii, musimy uważać, żeby nas nikt nie zauważył. To mogłoby naruszyć delikatną strukturę czasoprzestrzeni.
I te skafandry mają nam w tym pomóc? Proponowałbym wybrać inny kolor.
Ale dlaczego my w ogóle tu jesteśmy?
Już wam tłumaczę. Spójrzcie za okno i posłuchajcie.
Jest rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Jesteśmy w Poznaniu. Zaraz wam powiem, dlaczego jest tu tylu ludzi, ale najpierw posłuchajcie historii o Hiszpance. Czyli o grypie, która w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście doprowadziła do śmierci wielu milionów ludzi. Hiszpanka w konsekwencji okazała się o wiele bardziej śmiercionośna niż dopiero co zakończona pierwsza wojna światowa. Wirus grypy rozprzestrzenia się drogą kropelkową, to znaczy przenosi się z człowieka na człowieka za pomocą małych cząstek śliny, które rozpylane są w powietrzu podczas kichania, kaszlu czy mówienia. Takie zbiorowisko ludzi to idealne miejsce do rozwoju choroby. Teraz już wiecie, dlaczego mamy te skafandry.
Ale nadal nie wiemy, po co ci wszyscy ludzie tu przyszli.
Za chwilę w oknie hotelu Bazar pokaże się Ignacy Paderewski, wybitny pianista i patriota. W płomiennym przemówieniu da sygnał do walki. Jutro, siedząc w tym miejscu, bylibyśmy w samym centrum Powstania Wielkopolskiego. Więc lepiej stąd...
Do boju!
Tomek!
Lepiej przenieśmy się w inne miejsce, zanim ktoś nas zauważy. Musicie jeszcze kogoś poznać.
Rozumiem, że w razie wystąpienia niebezpieczeństwa naruszenia delikatnej struktury czasoprzestrzeni mamy udawać żółte robaczki?
<laughs> Z ust mi to wyjąłeś. Poznajcie panią Stanisławę Adamowiczową. Pracuje właśnie nad swoim przeglądem epidemiologicznym.
Dzień dobry, dzieci. Witaj, Ignacy.
Dzień dobry. Czy to, że jesteśmy tacy mali, ma jakiś związek z tym, czym pani się zajmuje?
Myślę, że Ignacemu przede wszystkim chodziło o to, żebyście zrozumieli, jak wygląda świat z perspektywy wirusów i bakterii, które są główną przyczyną chorób zakaźnych.
Wie pani, jak wyleczyć naszego dziadka? Chcemy jechać na piknik, a on leży chory. Ma grypę.
Nie znam niestety cudownego lekarstwa na grypę. Jako epidemiolog zajmuję się opisywaniem tego, jak rozprzestrzeniają się choroby, co ma wpływ na przenoszenie się chorobotwórczych wirusów i bakterii pomiędzy ludźmi. Prawdziwa walka z epidemią to zapobieganie. Zapobieganie. A żeby zapobiegać, trzeba przede wszystkim dbać o higienę. Niemycie rąk, częste pocieranie oczu i dotykanie ust ułatwia wirusom przeniknięcie do naszego organizmu. Trzeba ograniczyć kontakt z zarażonymi, a jeśli to konieczne, zachować wszelkie środki ostrożności i nie dopuścić, aby wirusy dostały się do zdrowego organizmu.
To znaczy, że jednak może nam pani pomóc.
Nie rozumiem.
Przecież mamy maszynę czasu. Nie dopuśćmy do tego, aby dziadek zaraził się grypą.
To świetny pomysł. Musicie tylko wiedzieć, od kogo i kiedy wasz dziadek się zaraził.
To już wiemy. Do widzenia, pani Stanisławo. Dziękujemy.
I pamiętajcie, często myjcie ręce. To podstawa.
Ha, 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 wspaniale! O to właśnie chodzi w wycieczkach krajoznawczych. Jest czas na naukę, jedzenie i na odpoczynek. <laughs> Higieniczny tryb życia jest najważniejszy.
Gdyby tylko dziadek wiedział.
Ciii, nie możemy naruszać delikatnej struktury czasoprzestrzeni.
Struktury czasoprzestrzeni.
<laughs>
<laughs>
Drove to you, my babe. With you, I'm stronger. I, I wave to the streets. Now we're in this place where we dance in the ocean.